Scorpions, niemieckie piwo z Dino Gilde. Zobaczymy, jak smakuje. Piana wygląda bardzo fajnie. Jest białeczko, elegancko. Pachnie chmielowo, przyjemnie. Jest słodowo. Goryczka delikatna na końcu. Gdzieś tam na końcu pojawia się też taki kwasek, ale nie jest on tak bardzo nieprzyjemny. Ogólnie do wypicia, bez szału, ale do wypicia. Napiszcie mi w komentarzu, co wy o tym piwie sądzicie. Puszka premium.